Mieszkańcy trzech gmin w województwie opolskim znów ruszą do urn. Pierwsze wybory uzupełniające w najbliższą niedzielę odbędą się w Oleśnie, Zawadzkiem i w Rudnikach. Natomiast dwudziestego pierwszego lipca w Praszce i Wilkowie.
W najbliższą niedzielę do urn pójdą mieszkańcy dwóch gmin, bowiem w tej trzeciej odbędzie się, odbędą się wybory bez głosowania. To znaczy zgłosił się jeden kandydat, którego wybór zostanie potwierdzony w niedzielę i zostanie radnym. Chodzi o gminę Rudniki. Jeśli chodzi o pozostałe dwie gminy, w których odbędzie się głosowanie, to mamy Zawadzkie i mamy Olesno. Zarówno w Zawadzkim, jak i w Oleśnie w okręgu numer cztery mieszkańcy będą wybierać swojego radnego spośród zgłoszonych kandydatów. Lokale zarówno w Oleśnie, jak i w Zawadzkim będą otwarte od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Każdy z tych wyborów przeprowadzany jest ze względu na to, że radnymi zostali obecni włodarze, wobec czego jest konieczność uzupełnienia, bowiem to są okręgi jednomandatowe i tam nie było kolejnego z listy, który mógłby wstąpić za wybranego na, na wójta czy burmistrza.